Oh my god. One sec. A, kamera. Która dzień. Zaraz pokażę, to ja puszczę. To tylko poczekajcie. No sobie puścić. Opa. Oddamy się. Łatatuj, kurde, łatatuj. Patrzcie. To już mam minutę. One second. Ogólnie przepraszam, ale ten muszę sobie do oglądania puszczać film. Jak to się mówi, latatuj. Poczekajcie, zaraz wam pokażę. Gdzie to było? Ej, kocie, jak ty jest. Nie. Ci. O, cię latatuj. Latatuj. Lubię latatuj. Tyle. Kurde.
Stąd trzeba tam rezerwować z 5-miesięcznym wyprzedzeniem. Błyskawiczna kariera właściciela jest przedmiotem zazdrości jego konkurentów. Żaden szef kuchni nie zdobył pięciu gwiazdek w tak młodym
A, dobra, nieważne.
Gotować każdy może.
Macie mojego kolegę tutaj. Tutaj Szymon z mojej klasy, Skibidi Bibi. Pogramy dzisiaj liwa. Ty, zapomniałam powiedzieć, zostawcie lajka i suba. Będzie się było martwy to.
What the fuck? Proszę chwilkę poczekać. A nie. Wróciłem. To mój kot. A wam pokażę.
To ja.
Pokażę wam kota. O, latamy to za mną tutaj.
Zrobić ze Po pierwsze,
Jeden, no po prostu. Nie.
szczur to łatwo nie ma.
Patrzcie, tutaj.
Po drugie,
Nie cool.
smak absolutny.
Nie zadowolony twoim życiem, ale jest fajny, lubię go. Tak, chyba robię.
O, nauczyciel schowany.
Raju, wszystko to wywąchałeś? Ty to masz
Tylko małą.
To jest Emil, mój brat. Łatwo mu zaimponować.
Tak, mam nosa do jedzenia.
Mama.
Ty samą scenę. A to mój ojciec. Jemu zaimponować nie możesz. Tak się składa, że jest szefem klanu.
<laughs>
Co złego jest w absolutnym węchu i smaku, spytacie? Stój, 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 nie rusz tego!
Będziecie mieli taki parę, to tutaj będą na telefonie.
Co ty to znowu wąchasz? Ten dziwny zapaszek to jak róbka na szczura. Nagle się okazało, że jednak dobrze mieć nosa do jedzenia.
Chyba 2 na 2, co nie?
Byłem z siebie bardzo zadowolony. Dopóki ojciec nie znalazł mi zajęcia. Czyste. Zostałem kontrolerem do sprawy pewności.
Jestem gejem, ale lubię dupę.
Czyste raduchy. Te łzy, co się polały.
Klop, klop, klop ci na dupę.
No, będą Rozumiesz, dla młodych Murnął było niewarunkiem.
Klop, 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 mój duży fiuter. Klop, klop, klop. Ale, o, przepraszam.
Ale stary był zachwycony.
Kurwa, nie umiem panować tego.
Przysłowisz się dobrej sprawy. Jaki dobry? To zwykła kradzież, ojciec. W dodatku co kradniemy?
Jakby
Umówmy się, no śmieci.
To nie kradzież. Bierzemy to, czego nikt nie chce.
mi parę wita.
Ale jak nikt tego nie chce, to po co kraść?
Dzień dobry.
Tak sobie możemy gadać bez końca. Jedno jest pewne. Jeśli jest się tym, co się je, to ja nie będę Ale ojciec mawia, że
Ale
To tylko paliwo. Wiatr z nogi deliberować, ale stary tylko kończy.
shotgun, rewolwer minus freeze.
jak już mamy kradnąć, to chociaż bierzmy jedzenie z kuchni.
Ty, to ja będę musiał tutaj do sorry, bo tutaj nie mam,
Nie jest zatrute, tak?
Po pierwsze nie kradniemy, jasne?
bo ja mam trudno
A po drugie parę od kuchni to życie ci niemiłe.
w tym życiu. Tak.
Wiem, że to jest trochę zimne, ale ja jakoś lubię ludzi głodnych.
Shit.
I nie chodzi tylko, żeby przeżyć, ale też coś odkryć, stworzyć może. Najlepszy przykład to gotują.
Jakby to powiedzieć? Dobra kuchnia jest jak muzyka, która ma smak. Nuty, które pachną. Takie cuda zdarzają się na każdym kroku. A nasi kolega szuka, by przystanąć i je dostrzec.
Bo będziemy chamsko grać. Pyk, pyk
Kto miał rację?
i pyk. Wiecie, to chamski, tak?
Każdy okruch jedzenia jest Ale gdy zaczyna się je łączyć, pojawia się coś całkiem nowego.
X. Blast.
I tak zaczęło się moje podwójne życie.
Kurde. Ja tym grać umie grać?
Wiedział o nim tylko Emil. Ej, Emil! Patrz, znalazłem rydza. Chodź, jesteś dobry w te klocki. Pomożesz mi go gdzieś zbunkrować. On też mnie nie rozumie, ale przy nim mogę być sobą.
A co ty tak dziwnie chodzisz?
Ponieważ nie chcę musieć bez ustanku myć łap. Przecież nie można używać tych samych odnóży do chodzenia i do jedzenia.
I'm sorry, man. I'm sorry.
Ty myślisz czasem, żeby sobie kaczka
Mówię oczywiście o was.
Cały czas.
Bo wam...
Nie chcę, żeby to, co jem, smakowało jak to, po czym chodzę.
Jak tam sobie chcesz, wiesz? Ale jak kaczka zobaczy, że ty chodzisz, to ci da karę.
Nie! No nie mogłem sobie...
No, o! <laughs> Znalazłeś ser. I to nie byle jaki ser.
Mój teammate robi, ja pierdniki.
Torte chèvre de Pékin. Wspaniale podkreśli smak mojego grzybka i plus do tego.
Ale wiedziałem, że my teraz widzimy.
Tak, tak, kropla soku z równi wody.
Co flalą nie lubię.
To weź ulepsz ją.
Zazwyczaj cel.
Ule, ule. Ule, jedzenie musi być estetycznie podane. Tak nie wolno.
Ale no, musisz do koloru przed zachodem słońca. Inaczej ta zgoda
Emil, mamy okazję dokonać przełomowego odkrycia. Możemy wynaleźć potrawę. Tylko jak to
No, dobra.
cały czas wracać, żeby się tam elegancko.
Zagramy sobie to.
Ojej, chyba długa będzie.
No nic. No to zagramy, to przegramy.
Reni, a może my już lepiej zejdź z tego końca.
Wey.
Oj, musisz spróbować, to jest... Ma taki specyficzny, troszkę przypalony, troszkę nie po prostu uwędzony. Powiedziałbym może o... Tak raczej... Wiesz coś, ma...
Dobra, nie gramy.
Aromat, nie uważasz? Jedno zdanie smak.
Błyskawiczny.
Tak, błyskawiczny. O, musimy tam wrócić jeszcze raz.
Ogólnie
Przywiąże się do komina.
kota się wami wita.
Oj, coś mam rzeczy
Na pewno jest
Mówi do was pa, pa.